Efektywne zarządzanie czasem i organizacja pracy. Rozdział 2. Analiza efektywności. 2.1. Diagnoza obecnego stanu zarządzania czasem. Zagadnienia. 1. Autoanaliza. 2. Testy i kwestionariusze. 3. Interpretacja wyników diagnozy zarządzania czasem. 4. Podsumowanie. 1. Autoanaliza. Definicja autoanalizy. Autoanaliza to proces samodzielnej oceny i refleksji nad własnymi umiejętnościami zarządzania czasem oraz efektywnością wykonywanych zadań. Polega na analizie swoich nawyków, rutyn i priorytetów w celu zidentyfikowania obszarów wymagających poprawy. Kroki do przeprowadzenia autoanalizy. Zbieranie danych. Przez pewien okres, np. tydzień, rejestruj, jak spędzasz czas. Zanotuj wszystkie czynności, czas ich trwania oraz kontekst, np. praca, przerwa, rozrywka. Analiza wzorców. Przejrzyj zebrane dane, szukając wzorców i trendów. Zidentyfikuj, które zadania zajmują najwięcej czasu i które są najbardziej produktywne. Ocena efektywności. Oceń, które z Twoich działań przynoszą największe rezultaty, a które są marnowaniem czasu. Zastanów się, jak często dochodzi do przerw w pracy i co je powoduje. Identyfikacja przeszkód. Zidentyfikuj główne przeszkody w efektywnym zarządzaniu czasem, takie jak prokrastynacja, brak planowania czy zbyt częste przerwy. Techniki autoanalizy. Dziennik czasu. Prowadzenie dziennika, w którym codziennie zapisujesz swoje działania i czas ich trwania. Lista zadań. Sporządzanie codziennych lub tygodniowych list zadań, które pomagają w monitorowaniu realizacji celów. Refleksja. Codzienna lub cotygodniowa refleksja nad tym, co udało się osiągnąć, co poszło dobrze, a co można poprawić. Narzędzia wspierające autoanalizę. Rescue Time. Aplikacja do monitorowania czasu spędzanego na komputerze i urządzeniach mobilnych, która generuje raporty na temat produktywności. Toggl. Narzędzie do śledzenia czasu pracy nad różnymi zadaniami, które umożliwia analizę, jak efektywnie spędzasz czas. Clockify. Darmowe narzędzie do śledzenia czasu, które pomaga zidentyfikować, na co poświęcasz najwięcej czasu i gdzie można wprowadzić poprawki.
2. Testy i kwestionariusze. Definicja testów i kwestionariuszy. Testy i kwestionariusze to narzędzia diagnostyczne, które pozwalają ocenić umiejętności zarządzania czasem oraz zidentyfikować obszary wymagające poprawy. Mogą być przeprowadzane online lub w formie papierowej. Rodzaje testów i kwestionariuszy. Testy samooceny. Kwestionariusze, które pozwalają samodzielnie ocenić swoje umiejętności zarządzania czasem na podstawie pytań dotyczących codziennych nawyków i rutyn. Testy produktywności. Testy oceniające efektywność wykonywania zadań i zarządzania czasem w kontekście pracy i obowiązków. Kwestionariusze stylu pracy. Narzędzia pomagające zrozumieć, jaki styl pracy preferujesz, co może wpływać na Twoje zarządzanie czasem. Popularne testy i kwestionariusze. Time Management Questionnaire, test oceniający umiejętności zarządzania czasem, z pytaniami dotyczącymi priorytetyzacji, planowania i organizacji pracy. Time Management Skills Test, narzędzie oceniające różne aspekty zarządzania czasem, takie jak planowanie, ustalanie celów, delegowanie i unikanie prokrastynacji. Productivity Assessment, kwestionariusz oceniający Twoją produktywność na podstawie codziennych nawyków i technik zarządzania czasem. Narzędzia wspierające testy i kwestionariusze. Mind Tools. Strona oferująca różnorodne testy i kwestionariusze oceniające umiejętności zarządzania czasem i produktywność. 123 Test, platforma z wieloma testami psychologicznymi, w tym testami zarządzania czasem i produktywności. ProProfs Quiz Maker, narzędzie do tworzenia własnych kwestionariuszy i testów, które można wykorzystać do oceny umiejętności zarządzania czasem. 3. Interpretacja wyników diagnozy zarządzania czasem. Analiza wyników autoanalizy. Przeanalizowanie danych zebranych podczas autoanalizy, aby zrozumieć, jak efektywnie zarządzasz swoim czasem. Zidentyfikowanie obszarów, które wymagają poprawy, oraz określenie działań, które przynoszą najlepsze rezultaty. Ocena wyników testów i kwestionariuszy. Przegląd wyników testów i kwestionariuszy w celu zidentyfikowania mocnych i słabych stron w zarządzaniu czasem. Użycie wyników do opracowania planu działania, który pomoże poprawić efektywność. Planowanie działań naprawczych. Na podstawie wyników autoanalizy i testów, opracowanie planu działań, które pomogą w poprawie zarządzania czasem. Może to obejmować zmiany w nawykach, wprowadzenie nowych technik zarządzania czasem oraz korzystanie z odpowiednich narzędzi i aplikacji.
4. Podsumowanie. Diagnoza obecnego stanu zarządzania czasem to kluczowy krok w procesie poprawy efektywności i produktywności. Autoanaliza oraz testy i kwestionariusze dostarczają cennych informacji na temat naszych nawyków i stylu pracy, umożliwiając identyfikację obszarów wymagających poprawy. Poprzez świadome i systematyczne podejście do analizy naszych działań, możemy wprowadzać zmiany, które przyczynią się do lepszego wykorzystania czasu i osiągnięcia naszych celów. Efektywne zarządzanie czasem i organizacja pracy. Rozdział 2. Analiza efektywności. 2.1. Diagnoza obecnego stanu zarządzania czasem.